Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. W kręgosłupie prawidłowym czworokątnym A B C D E F G H przekątna A C podstawy ma długość cztery, czyli tutaj mamy na tej przekątnej cztery jednostki długości. Kąt A C E, A C E, czyli ten kąt, ma miarę sześćdziesiąt stopni. Ma miarę sześćdziesięciu stopni. Oblicz objętość ostrosłupa A B C D E na poniższym rysunku, czyli mamy obliczyć objętość tego tutaj ostrosłupa. To jak to zrobić? Najpierw jaki jest wzór na objętość ostrosłupa? To jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. To jest wzór na objętość ostrosłupa. No i w takim razie potrzebujemy i pole podstawy, i potrzebujemy wysokość. No to najpierw zabierzmy się za wysokość. Odcinek A E jest wysokością naszego ostrosłupa. Jak policzyć ten odcinek A E? Proponuję wyciągnąć sobie gdzieś na bok trójkąt E A C. Trójkąt E A C gdzieś na bok wyciągnijmy. Tutaj mamy sześćdziesiąt stopni. Tutaj będzie A. Sekundka, tu będzie nasze A, tu będzie C, tu będzie E. Tu jest kąt dziewięćdziesiąt stopni i tu jest nasza wysokość. I wiemy że też, że A C ma długość czterech jednostek, czyli sobie zapiszmy na przykład, że H do czterech, czyli to do tego, to jest tangens sześćdziesięciu stopni. Tangens sześćdziesięciu stopni to jest H do czterech. Ile to jest tangens sześćdziesięciu stopni? To jest pierwiastek z trzech, czyli mamy, że H do czterech to jest pierwiastek z trzech, czyli jedno H to są cztery pierwiastki z trzech, bo my pomnożyliśmy tutaj stronami razy cztery. Wtedy mamy, że H to są cztery pierwiastki z trzech. Wysokość już mamy. Dobrze. Teraz zobaczmy. Tutaj w podstawie jest kwadrat, czyli czworokąt A B C D jest kwadratem o przekątnej długości czterech jednostek. Czyli tutaj mamy A, tu mamy B, tu mamy C, tu mamy D. W takim razie jak policzyć pole podstawy? Bo musimy policzyć pole tego kwadratu, żeby mieć pole podstawy tutaj do wzoru. No to tutaj sobie wstawiamy A, tutaj sobie wstawiamy A i z Pitagorasa liczymy, że A kwadrat plus A kwadrat, to jest trójkąt prostokątny, daje nam cztery do kwadratu, czyli dwa a kwadrat to jest szesnaście, czyli dzielimy na dwa, jedno a kwadrat to jest osiem. jedno a kwadrat to jest osiem, no i właśnie a kwadrat to jest pole podstawy, czyli pole kwadratu w podstawie. W takim razie objętość naszego ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy, czyli osiem, razy wysokość, czyli cztery pierwiastki z trzech. Co nam wychodzi? osiem razy cztery to są trzydzieści dwa pierwiastki z trzech, podzielić na trzy i to jest odpowiedź, czyli poszukiwana objętość to jest trzydzieści dwa pierwiastki z trzech podzielić na trzy.